To będzie krótka historia. Więc pojechałem na majówkę. Jak wiecie, spędziłem ją w domu ekipy, to zostało zlikowane, bo między innymi byłem na filmiku Verso. Spędzaliśmy miło czas, wieczorem siedliśmy do pokera i sobie tak graliśmy tak o, na żetony po prostu. I Friz powiedział do mnie wtedy tak. Dawaj zagramy jedną. O dziesięć klocków. Blinda, że nawet nie można skilla używać. Ja taki wesoły, bo był już późny wieczór, zmęczony byłem troszkę, wiecie, o co chodzi. Powiedziałem, no dobra. I wstajemy rano, a on przyniósł te karty, rozłożył i przegrałem.